Cześć, witajcie. Witam wszystkich na moim kanale, w moim ogrodzie. Nie wiem, jak to będzie, jak to wyjdzie. To jest mój debiut, pierwszy raz ogrodowy, więc wybaczcie wszystko, co nie tak. Tak postanowiłam dzisiaj wyskoczyć na jedną z mniejszych rabatek w moim ogrodzie i z takim nieudolnym komentarzem, pierwszym zresztą, opowiedzieć Wam, co tutaj rośnie. Filmik o tej rabatce już nagrałam, filmik cichy, no ale tak pomyślałam, że może lepiej coś powiedzieć o tych nasadzeniach, żeby tak było inaczej niż do tej pory, bo pierwszy raz odważyłam się na coś takiego. Później oczywiście proszę, dajcie znać, czy chcecie takie komentarze z mojego ogrodu, czy lepiej przejść do nagrań po cichu. To już zostawiam w waszej ocenie. A teraz powiem Wam, co tutaj rośnie, bo jest to rabata z moim odkryciem roślinnym w postaci szałwi w odmianie Caradonna. Super szałwia, ciemne kwiaty, śliczne kwitnie, pokrój strzelisty, taki właśnie sztywno się trzyma. Świetnie tutaj nawet jak przy mocnym wietrze nic jej się nie dzieje, trzyma fason, też już była poddana ulewie, nie rozłożyła się na boki, więc z czystym sumieniem polecam ją każdemu do ogrodów. Szałwia Caradonna. Ona jest tutaj podsadzona ciemnym bodziszkiem, który w tej chwili kwitnie na taki blado-niebieski kolor. A poza tym na tej rabacie jest jeszcze sporo innych bylin. I tak na przykład rozchodniki, perowskia, na którą bardzo czekam, bo nie mogę się doczekać tego właśnie duetu fioletu z błękitem. Mam nadzieję, że szałwia mi do tej pory nie zdąży przekwitnąć. I z tą perowskią stworzę naprawdę fantastyczny zestaw. Podsadzone jest to wszystko rozplenicami, które jesienią wydadzą kwiatostany w formie super takich właśnie szczoteczek, które fantastycznie wyglądają właśnie po rosie, czy z kropelkami w ogóle deszczu, czy rosy na sobie. Świetnie zdobią. Oprócz tego jeszcze jest tutaj krwawnik kichawiec, ale nie wiem, czy da radę rozkwitnąć w tym roku, bo jest z mojego siewu wczesnowiosennego. Na razie rośnie jak szalony, ale nie wiem, czy da radę zakwitnąć. Krwawnik w odmianie kichawiec. Na tyle rabatki jest miskant chiński Morning Light, a za nim po prostu dywan z siewek werbeny patagońskiej. Rosła w tamtym roku, wysiała się tak, że chyba hektar ogrodu można by nią obsadzić. Tutaj popatrzcie. I tam, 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 wzdłuż rabaty aż do brzozy pojawiają się te siewki. Mnóstwo, mnóstwo naprawdę. Bujny samosiew z tych kilku, które tutaj były w zeszłym roku. Poza tym pod koniec lata, gdzieś w sierpniu, powinny zakwitnąć hortensje bukietowe. Mam tutaj w odmianie Limelight i na tyłach odmiana Phantom, więc liczę, że ten Phantom tutaj wyskoczy i będzie górować nad tym wszystkim. No i co jeszcze mogę Wam powiedzieć? Rozchodniki z tamtej strony dadzą kwiaty różowe jesienią. Zresztą rozchodnik to zdobi rabaty od wczesnej wiosny. Jak tylko wychodzi z ziemi, to już jest na co popatrzeć, a później to już jest tylko feria zmian w jego wyglądzie. Super, uwielbiam rozchodniki w odmianie Brillant i Matrona. Tak to się prezentuje. Jeszcze Wam tutaj pokażę z drugiej strony.
Właśnie w połączeniu z rozplenicą. No ta szałwia to jest po prostu urzekająca. Sami ocencie. No i dajcie znać w komentarzach, czy taka forma spacerków po rabatach podobała się, czy lepiej wrócić do cichych nagrań. Pozdrawiam serdecznie wszystkich oglądających. No i mam nadzieję do zobaczenia w kolejnych filmikach. Cześć!